Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapeczki Super Bonus. Tak wygląda. Taka sobie, nawet przyjemnie. Safe. Na środku 500 tysięcy w sejfie. I będziemy szukać tych 500 tysięcy, tak? Mamy 20 szans na wygraną, czyli cały czas jadą z tym samym systemem. Szukamy dolara i sztabki złota. Sztabka mnoży razy 2. <coughs> Wygrane są 10, 20, 30, 50, 70, 100, 500. 5000 i 500 tysięcy. No takie. No zobaczymy. Ja zakupiłem sobie 3 sztuki z numerem 13, 22 i 19. <coughs> Kurczę, coś się po tym meczu się przeziębiłem. <coughs> Strasznie zimno było. Przepraszam. No i do tego bonus sobie wziąłem mega linię z numerem pierwszym. Pozdrawiam Natalię. Wczoraj spotkaliśmy się w kolekturze z kanału Natalia Drapie. Wszystkich zapraszam na kanał, tam do Natalii, jak to jeszcze nie jest. Trochę porozmawialiśmy. I Natalia wzięła z numerem trzecim chyba bodajże. I tam jeszcze coś chyba ósmym. A ja wziąłem sobie z jedynką i już mam linię utworzoną jedną. Także już jest wygrana, czyli nie jest źle. No i zdrapałem sobie na miejscu bonus 7. Filmik już na początku wstawiłem, widzieliście, w kolekturze sprawdziłem, ile tam już wygrałem. Czyli dzisiejszy wkład to jest 30, 50 i te bonus 7 to jest 60 zł. W bonusie 7 już wiadomo ile jest. Już się widzieli na początku, 5 dyszek. Czyli i tu już mamy linię, czyli już jesteśmy na plusie w każdym bądź razie. Czyli jest dobrze. Zaczynamy od premiery. Super bonus. No to lecimy.
I szukamy tego dolara lub sztabki, która mnoży razy 2. No to zaczynamy. Nowa zdrapeczko, czy coś dasz? Daj, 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 nie odmawiaj, daj. Plik. A, to nie plik, dolar. To nie ta zdrapka. Księżyc, pierścionek, winogrono, arbuz, ananas. Wszystko to samo, worki, sejfy, portfele, a sztabek i dolarów nie widać. Świnia. No ale zobaczymy. Może, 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 ale to jest tylko może. Koniczyna, trzynastka przegrana. Wek. No to lecimy 22. Co my tu mamy? Koniczynka to nie tu. Pierścionek, bank, wiśnie, ananasy, sejfy też nie tu. Klucz, można się pomylić. Bo tak się szuka te sejfy, szuka się koniczyny. Potem jak się tu, to się człowiek zastanawia, czy to tu, czy to nie tu. Świnia, gwiazda, arbuz, moneta, chyba ta korona i plik. No niestety, następna przegrana. To lecimy trzecią. Lecimy trzecią z numerem 19. Dzwonek, monety, korony, świnie, klucze. A gdzie dolary i sztabki? No nie ma. Pliki. Pliki to gdzie indziej by się przydały. Jest dolar. Jest! Brawo! Numer 19. Mamy dolara. Czyli jest już dobrze. Będzie dobrze. Arbuz, księżyc, winogrono, sejf i gwiazda. A pod dolarem na pewno, chyba że się zaskoczę, ale raczej nie. No tak, 10 zł, całe dyszka. Cała dyszka. Gdzie są tu kontrolne? Y. Y to jest 10 zł. A gdzie jest następne Y? Nie ma? Tylko jedno. Znowu porozsiane gdzieś. No nie ma. Ciekawe. W każdym bądź razie dolar jest. <clears throat> Jest 10 zł. Zdrapiemy sobie. Czy tutaj jest kontrolne następne, czy co? Nie. Ciekawe, gdzie jest te... No kurczę, ale jestem ciekawy normalnie.
Czy ja nie widzę? Jedno Y jest. Tu jest. No ale rozsiane. Tu. O. Y, Y, Y. Czyli Y to jest 10 zł. Mamy dyszkę. Czyli podsumowując premierę, na 30 wydane, 10 odzyskane, ale tam mówię, wkład jest 60, już mamy zwrocik 60, czyli jestem na 0, ale jeszcze jest ten bonus, który już też jest linia, czyli jestem już na plus. Bardzo dobrze. Może się jeszcze coś tu utworzy. Zobaczymy. Lecimy. Piłeczka. Piłka. Czy jest gdzieś piłka? Nie widzę. Teraz będzie już liść. Teraz pojadę, że nie będzie nic. <clears throat> Liść. O, jeszcze jest liść. Piórko by mogło wpaść. Poproszę pióro. A mamy łódź. Łódź. Jest łódź i koniec. Dobra. Mamy naszyjnik. Naszyjnika chyba tu nie uwidziałem. Nie ma. Arbuz. Piękne słoneczko dzisiaj od rana. Motyl. Może się w końcu zrobi ta wiosna. Motyl. Nie ma. Sakwy też chyba nie ma. No nie ma. Zegara też nie ma już na 100%. I słoneczko. Czy jest słoneczko? Chyba też nie ma. No nie ma. Mówiłem, że się zacznie korona. Jedna linia, ale już jest, to jest dobrze. Korona. Korona. Ale więcej już nic nie padło. Zobaczymy bonus. Świnia. No to dwie dyszki są. No to dwie dyszki chyba są. Tak. Zwrocik. Nie jest źle. B, B, B. Super. Czyli podsumowując, wydane 60 zł, wygrane tu 20, tu 10, to jest 30 i tam 50, czyli 80.
Czyli zapisujemy. 60 wydane, 80 wygrane, czyli 20 zł jestem na plus. No to na razie ten maj taki w miarę dobry, można powiedzieć. Nie jest źle w każdym bądź razie. Dobra. Czyli co? Premiera zaliczona, dyszka wpadła, dolar się pojawił, reszta puste. No ale Mechatron dał 20 zwrotu, czyli nieźle, 20 na plusie. Mówię, bonus 7 dał 50. Jest dobrze. <clears throat> Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Bardzo miło z tego powodu. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Do jutra. Pa!